Czas na podsumowanie zakopiańskiego maratonu. Dwa konkursy rangi FIS Cup i dwa Pucharu Kontynentalnego w Zakopanem. Lecimy. Najpierw FIS Cup, który został otwarty przez Taku Takeuchiego, zresztą w całkiem niezłym stylu. 133,5 metra to odległość, która daje nadzieję na niezłą lokatę. Takeuchiego pokonał Kampreger, który mimo miejsca w top 50 turnieju Rower nie pojechał na kolejne konkursy. Jako pierwszy z Polaków wystartował Kacper Juroszek. 127 metrów daje mu teraz trzecią pozycję. No szału nie ma generalnie. Tylko metr dalej wylądował Tomofumi Naito, ale biorąc pod uwagę warunki, objął prowadzenie. Z wyższych belek to japońskie zaplecze nie wygląda w sumie tak źle. Oto Sakutaro Kobayashi. Zbieżność nazwisk przypadkowa i leci na 130 metr, uzyskując jeszcze wyższą notę od kolegi. Skok Janka Habdasa lepiej przemilczmy, po prostu miejmy nadzieję, że uda się go w miarę szybko poskładać, bo potencjał niewątpliwie ma ogromny. Za plecami Juroszka uplasował się Słoweniec Jaka Drinovec. Nadspodziewanie dobry skok, na czwartą lokatę w tej chwili oddał Tkaczenko. Paavo Romppainen to rewelacja fińskiego zaplecza, jeśli chodzi o ostatnie dni. W powietrzu dość ładnie to wygląda i o 0,2 przegrywa z Juroszkiem. Jules Chervet to w tej chwili, jak się wydaje, numer 2 francuskiej kadry. Oglądaliśmy go już w zawodach najwyższej rangi, no i potwierdza niezłą formę, plasując się pomiędzy Takeuchim a Juroszkiem. Tymoteusz Amilkiewicz, nasz 19-letni talent, który ostatnio zdecydowanie znajduje się na fali wznoszącej i w miarę poprawny skok, chyba tak można to ocenić. 126 metrów to jest nota nieznacznie niższa od Romppainena. Teraz Karl Hogen Kleppa, strasznie niestabilny, ale jeden z niewielu norweskich juniorów wykazujących pewien potencjał. To jest równolatek Tymka Amilkiewicza i tu wypada dobrze. 130,5 metra, o 0,6 przegrywa z Sakutaro. Japończyka wyprzedził Danił Wasiliew, a więc lider kazachskiej ekipy, 131 metrów, więc ciasno w tej czołówce. Wyższą notę od Kazacha uzyskał ten, którego dobrze pamiętamy z listopadowych zmagań, Martin Haman, a od Jarka Krzaka nie oczekujemy walki z Niemcem, no ale punkty by się przydały. Tutaj ich jednak nie będzie. No to może jakieś przełamanie Tomka Pilcha? No nie. Lepiej spisuje się utalentowany Austriak Johannes Pelz, a ten skok dobrze obrazuje zjazd Roka Masle. Przykry obrazek. Łukasz Łukaszczyk nie doleciał do punktu K, ale jest przed Tkaczenką, więc dość wysoko. Klemens Joniak słabiutko, podobnie Kacper Tomasiak, Marcin Wróbel i Adam Niżnik. Na koniec zostało nam kilku Austriaków. Za Tomofumim Naito uplasował się po 127-metrowym skoku Niklas Bachlinger. Na prowadzenie wskoczył dobrze nam znany Ulrich Wohlgenannt, a pewien poziom zachowali także Timon Pascal Kahofer, no jego akurat myślę, że było stać na trochę więcej, i Stefan Reiner. W drugiej serii daleko wylądował Feist, choć, chyba dość niespodziewanie, wyprzedził go Ilja Miziernych i co prawda nie pokonał kazachskiego juniora Amilkiewicz, ale też wypadł jak najbardziej pozytywnie, 131 metrów. Paavo Romppainen ostatnio, jako że też jakoś zawsze tym Finom kibicowałem, ze szczególną uwagą oglądam jego próby, ciekaw jestem, czy coś z niego będzie.
No bo tu oddaje kolejny bardzo udany skok i teraz to on jest liderem. Kacper Juroszek bez szału, Rompainena pokonał Lukas Hagen, a Hagena Jules Chervet. No trzeba przyznać, że ten sezon w wykonaniu Francuzów daje nadzieję. Swoją pozycję z pierwszej serii utrzymał Łukasz Łukaszczyk. Brawo Łukasz, mam tylko nadzieję, że nie ma już w planach za bardzo rosnąć. Rosnąć na pewno nie planuje już 25-letni Kahofer, za to dla odmiany na liście swoich celów najwyraźniej miał próbę na, uwaga, 136,5 metra, więc jak na poziom tych zmagań budzącą niemały podziw i w pakiecie objęcie prowadzenia. Nie wyprzedził Austriaka Kampreger, nie zrobił tego też Naito, za to Kleppa sklepał 119 metr i 50 centymetr. Rainerowi do wciąż prowadzącego Kahofera zabrakło punktu, ciut więcej stracił Kobayashi, a zdetronizował go Danił Wasiliew. No proszę, będzie podium dla Kazachstanu, będzie też dla Niemiec, bo drugie miejsce zajmuje Haman, a Ulrich Wohlgenannt nie utrzymuje prowadzenia, spada na trzecie miejsce. To było 129 metrów, tym samym wygrana wpada w ręce Daniła Wasiliewa. Najlepszy z Polaków, 12 Łukaszczyk. Zawody numer 2, a na pierwszy ogień Artiom Mieszkow. No czy jest lepsza forma spędzania wolnego czasu niż taki FIS Cup z 10 Kazachami na liście startowej? Z numerem 6 dobry skok oddał Czekon, 129 metrów. Stanisław Majerczyk, który zastąpił Jana Habdasa, nie nawiąże walki o punkty. Walkę o czołowe lokaty zamierza natomiast przeprowadzić Kacper Juroszek. No przydałoby się, bo on w pojedynczych próbach pokazuje, że nie zapomniał, jak się skacze. To jest aż 132,5 metra, ale na Czekona nie wystarczyło. Niewiele niższą notę, choć i tak myślę, że zadowalającą, uzyskał Miziernych. Taki Naito lądował prawie 10 metrów bliżej, ale i tak go pokonał. Dobry też skok Jaki Drinowca, a Andrea Kampreger, no potrafi z tych wysokich belek odlecieć. 133,5 metra, miejsce piąte. Drugą dziesiątkę znowu zaatakuje Rompainen, a Tymoteusz Amilkiewicz, może nawet pierwszą, wskakuje teraz pomiędzy Miziernycha i Kampreggera. Jules Chervet, proszę Państwa, no zawsze jakąś taką dodatkową satysfakcję daje mi oglądanie dobrych prób przedstawicieli skokowej egzotyki, a Francuz obejmuje prowadzenie. Jarek Krzak nie nawiązał do swojej formy z Courchevel z 2022 roku. Tomasz Pilch, a nad nim nie będę się już znęcał. Skok na czołówkę oddał Niemiec Yannick Feist, tuż za plecami Chervet swoje miejsce znalazł Johannes Pelz. Danił Wasiliew tym razem raczej nie wygra, Martin Haman też nie, a Łukasz Łukaszczyk ledwo wślizgnął się do 30. Znowu fatalnie wypadł Joniak, na szóste miejsce wskoczył Szpiwok, Śpiewok, nieważne, skacząc 124 metry. Sporo, choćby do 120 zabrakło Tomasiakowi, Wróbel 116. Jako ostatni do drugiej serii wszedł Niżnik, w dużo lepszym stylu, bo obejmując prowadzenie zrobił to Wohlgenannt. O metr lepszy okazał się jednak Kahofer, a pierwszą serię wygrał Stefan Rainer.
Seria numer 2. Adam Niżnik być może odczuwa już zmęczenie sezonem. Wbrew pozorom taki skok Łukaszczyka dał mu awans o 8 lokat. Pokaźny awans zaliczył też, mimo mało efektownej odległości, Sakutaro Kobayashi. Podobnie w przypadku Romppainena, Zimmermana i Lukasa Hagena. Austriaka wyprzedził Danił Wasiliew, Kazacha Andrea Kampregger, który skoczył 128 metrów. Oj, nie powala ten konkurs, ale poczekajcie, jeszcze będzie się w tym odcinku działo, tylko przebrnijmy przez ten FIS Cup. Może rozbudzi nas tu jakoś Tymek Amilkiewicz, no i odległość taka raczej w drugą stronę, raczej zachęcająca do wyłączenia konkursu i odpalenia sobie, nie wiem, na przykład takiego odcinka Kronik Pucharu Świata o Stochu i Krafcie, no ale zanim to zrobicie, uspokoję, że Tymek plasował się tuż za Kampregerem. Swoją pozycję zachowa też Ilja Miziernych, a top 10 otworzył Tomofumi Naito. Nie został ostatecznie rewelacją sezonu, ale rewelacją drugiego konkursu FIS Cup w Zakopanem? Też nie. Nie zostanie nią też Zimon o polskich korzeniach, za to Kacper Juroszek, no niestety poszedł w ślady poprzedników. Janik Feist uplasował się za Wasiliewem, Francesco Cecon objął prowadzenie, chcąc zasygnalizować, że to jest zawodnik co najmniej na puchar kontynentalny. Johannes Peltz, cóż za bomba. W sumie to nie, ale dawno takiego 130-metrowego skoku nie obejrzeliśmy. To oczywiście zapewnia młodemu Austriakowi miejsce dla lidera. Jules Chervet odrobinę spadnie w klasyfikacji, ale zakończy zawody przed Amilkiewiczem. Ulrich Wohlgenannt nieznacznie przegrywa ze swoim rodakiem, Timon Pascal Kahofer przegrywa już z dwójką swoich rodaków, a Stefan Reiner zwieńcza te zawody skokiem na 130 metr i przypieczętowuje wygraną po pierwsze w konkursie, a po drugie w całym cyklu FIS Cup. Przechodzimy do zmagań drugoligowych. Zawody rozpoczął Tomasz Pilch. W FIS Cupie daleko od punktów, no ale tu, jak na swoje aktualne możliwości, skacze względnie przyzwoicie, 121,5 metra. Po chwili na belce sadowi się Adam Niżnik, fajna seria próbna w jego wykonaniu, a tutaj wysoko i świetny skok Adama, no to powinny być punkty. 128 metrów i teraz czeka, co zrobią inni. Marcin Wróbel jak zwykle nie wygląda dobrze w powietrzu, no ale odległość niezła, także może po prostu poziom dzisiejszych zawodów będzie wysoki. Poniekąd weryfikacją tej tezy będzie skok Francesco Cecona i rzeczywiście Włoch wykorzystuje dobre warunki. 132,5 metra, nie ma wątpliwości, że to da prowadzenie. André Kampreggera chyba naprawdę premiują wysokie belki, bo tu przypomina tego zawodnika, który tak czarował w Ruce, 134 metry i prawdopodobnie wpadną pierwsze punkty w karierze w zawodach zimowego drugoligowego cyklu. Dość przyzwoity skok oddał Kazach Nazarienko i podobnie należy chyba ocenić skok Kacpra Tomasiaka. 123 metry daje w tej chwili szóstą lokatę, nisko leciał Słoweniec Jaka Drinovec, ale wślizgnął się pod 130 metr, jednak wiatr pod narty stopniowo się wzmaga, więc plasuje się za Niżnikiem, bez cienia wątpliwości za Niżnikiem i to daleko. Zawody skończy Klemens Joniak, ale jak na jego formę w FIS Cupie, To nie jest źle. A oto znów widzimy się z fińską rewelacją ostatnich tygodni. Przypomnę, wicemistrzostwo Finlandii, potem pierwsze punkty w Kontynentalu, dobre występy w FIS Cupie i znowu radzi sobie dobrze. 128 metrów, trzecie miejsce i wygląda na to, że to jest w tej chwili numer 5 reprezentacji Finlandii. Simon Ammann, zawsze miło obejrzeć tego zawodnika, choćby w Kontynentalu i ląduje daleko, to jest 133,5 metra, nie wyprzedza co prawda Kampregera, ale jest drugi. Czas na dwójkę naszych juniorów. Jako pierwszy Łukasz Łukaszczyk, ładnie wyłożony w nartach, ale tak jakby zabrakło prędkości. 125,5 metra, mimo wszystko siódme miejsce, więc punkty raczej będą. W lepszej formie całościowo zdaje się być Tymek Amilkiewicz i pięknie leci, wykorzystuje dobre warunki i to jest 137 metrów, noty po 19, a ilość odjętych punktów wcale się nie wyróżnia. No jestem ciekawy, co to da po pierwszej serii. Poniżej swoich możliwości Jules Chervet, choć niespełna 130 metrów, da szansę na poprawę w drugiej serii, teraz jest piąty. Jan Habdas męczy się w tym sezonie przeokrutnie, no i nie ma szans na punkty. Stefan Reiner wydaje się być dobrym kandydatem do tego, by wyprzedzić Amilkiewicza, ale nic z tego. Co prawda wiatr słabnie, ale jednak to jest 6,5 metra różnicy, także Austriak piąty. Jednym z ciekawszych japońskich skoczków jest w tej chwili moim zdaniem Sakutaro Kobayashi. W pojedynczych skokach wykazuje spory potencjał, a tu 138 metrów. No ale jemu już wiatr wyraźnie pomógł, więc zajmuje trzecie miejsce. Natura pomogła też Naito, choć ten nie wykorzystał tego w tak efektowny sposób. Paweł Wąsek w Pucharze Kontynentalnym to w ostatnich latach rzadko spotykany widok, no ale co najważniejsze, on skakał tu z niższej belki i poradził sobie z niej dobrze. No nie wiem, na ile jest to kwestia wysokich belek, ale nie wygląda źle w tej drugiej lidze, choć Tymka nie wyprzedził. Nie wyprzedził też Feist spadający z dużej wysokości i ruszający już z wyższej belki Kacper Juroszek. Znowu bez szału, 132 metry, dziesiąta lokata. Pod rozmiarem skoczni wylądował Marco Wörgötter, ale wiatr był mocny, więc jest trzeci. No co za szarżę przeprowadził tu Tymek. Andrzej Stękała. Ostatnio tak sobie oglądałem jego skoki z 2021 roku, no i 133,5 metra przy słabym wietrze daje czwarte miejsce, więc to też będzie wysoka lokata. Adrian Titel to jedno z ciekawszych juniorskich nazwisk, no ale ten skok wyglądał bardzo źle, zarówno technicznie, jak i pod względem odległości. Niespełna 130-metrowy skok oddał Klemens Murańka, no bez rewelacji, 12 jest w tej chwili, natomiast skok wolnego był krótszy, lecz w znacznie mniej korzystnych warunkach. Markus Eisenbichler, tęskniliście? Bo ja szczerze mówiąc bardziej niż bym się spodziewał. Zmienił się trochę, zapuścił jeszcze dłuższą brodę. Warto dodać, że on też startuje z obniżonej belki i 134,5 metra daje mu prowadzenie. W końcu znalazł się ktoś, kto pokonał Amilkiewicza. Kandydaturę do tego, by to uczynić, zgłosił też Clemens Aigner. No wiemy, że to jest zawodnik na drugą dziesiątkę Pucharu Świata i dzięki niewielkiej liczbie odjętych punktów obejmuje prowadzenie. Niezwykle efektownie wyglądała próba Jacques'a Mogela, 137 metrów i on też pokonuje Eisenbichlera. Kolejny ze Słoweńców Maxim Bartoli przebił o pół metra odległość Mogela, ale miał mocniejszy wiatr. Francisco Mert kończy za dwójką Polaków, przed nich wskakuje natomiast Irtner, który tak jak kilku innych zawodników ruszał z obniżonej belki. Na koniec Jonas Schuster, z tego samego rozbiegu przeciętnie, i jest ósmy. Prowadzi Aigner przed Mogelem i Eisenbichlerem, natomiast pomiędzy dobrze nam już znanymi nazwiskami szóste miejsce Tymoteusza Emilkiewicza to jest wielka rzecz. Dużo o tym mówimy, ale naprawdę gigantyczny progres tego chłopaka. Bez punktów ostatecznie Niżnik, Łukaszczyk, Wróbel, Tomasiak, Joniak, Pilch i Habdas. Drugą serię rozpoczął Paavo Romppainen, kapitalny skok oddał Danił Wasiliew, no 135 metrów, myślę, że pozwoli na awans o kilka pozycji. Jeszcze pół metra do odległości Kazacha dokłada Matija Vidic, a do wysokiego poziomu dostosowuje się Tomofumi Naito. Miejmy nadzieję, że dostosuje się też Kacper Juroszek i tak, to się udało. 135 metrów, dobre noty i drugie miejsce. Dobre warunki potrafi również wykorzystać Kuba Wolny, on zyskuje przede wszystkim w drugiej fazie lotu, ale teraz jest czwarty. Mam wrażenie, że Klemens Murańka może zyskać w tej drugiej serii, on dobrze wyglądał w sesji treningowej i rzeczywiście nieporównywalnie lepszy skok niż ten pierwszy. Tym razem obrał wysoką parabolę lotu, ale i ponad 19 punktów odjętych za wiatr. Mimo wszystko 138 metrów to poważny atak, zwłaszcza patrząc na to, że po chwili taki Hamann w podobnych warunkach ląduje znacznie bliżej. Jeden z wielu austriackich talentów, Landerer daleko, to może być zagrożenie dla Murańki i 135,5 metra wystarczyło na Polaka. A co zrobi Simon Ammann? Jak zawsze dość wąsko prowadzone narty, ale znowu ponad 130 metrów. No te ekspresyjne reakcje nawet w Pucharze Kontynentalnym pokazują, jak on kocha ten sport, chociaż zajmuje szóste miejsce. No wysoki poziom rywalizacji, wysoko i daleko leciał też w pierwszej rundzie Sakutaro Kobayashi i podobnie wygląda to teraz. 137 metrów pod względem samych odległości, jeden z najlepszych w stawce, no i obejmuje prowadzenie. Kampreger nadspodziewanie dobrze skacze na krokwi, no to ewidentnie jest zawodnik lotny, ale gdzież on teraz wyląduje? Niesamowita próba, aż przypomina nam się Szczyrk, to jest 145 metrów, ale z upadkiem. Wściekły jest włoski skoczek i co się dziwić, no to byłby atak na pierwszą dziesiątkę, ale niewątpliwie ciekawa jest to postać. Na co dzień jeden z najgorszych w stawce, ale warunki potrafi wykorzystać jak mało kto. Tuż po młodym Włochu rusza Andrzej Stękała i piękny skok naszego zawodnika. Na szczęście z lądowaniem nie miał problemu, 138,5 metra i przed czołową dziesiątką najwyższą notą legitymuje się zawodnik, który 3 lata temu stał tu na podium Pucharu Świata. Wörgötter z obniżonej belki, już dla wszystkich, bez szału. Francisco Mert 132,5 metra, ale obejmuje prowadzenie. Schuster nie wygląda najlepiej w powietrzu, ale jego skok wystarczył na pokonanie Merta. Natomiast Paweł Wąsek potrzebuje około 132 metrów i osiąga tyle z nawiązką. Naprawdę dobry występ. A co zrobi Tymoteusz Amilkiewicz? On stoi tu przed wielką szansą. Szósty po pierwszej serii. Pokonał wielu, których znamy już z Pucharu Świata, ale tu nisko i wślizgnął się za punkt K. Wypadnie z dziesiątki, ale jest szósty, więc i tak absolutnie nie ma na co narzekać. Maksymilian Irtner to jednak trochę inna liga, wyprzedza Pawła Wąska i wyprzedzi prowadzącego Schustera w klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego. Maxim Bartoli krócej, 134,5 metra i spada jeszcze za Polaka. Eisenbichler trochę niespokojnie w pierwszej fazie, no ale widać, że też zachował wysoką prędkość i poleciał daleko. 136 metrów nie daje jednak prowadzenia, druga pozycja, Więc Irtner na podium, a teraz ostatni ze Słoweńców, Jacques Mogel. Dobry sezon w jego wykonaniu, ale ten skok nierewelacyjny. 133 metry, jest trzeci, no i konkurs wygrywa po raz drugi w karierze Clemens Aigner. 135,5 metra. No szkoda naprawdę, że Austriak musi gnić w zawodach tej rangi, bo bez cienia wątpliwości to jest skoczek na Puchar Świata. My cieszymy się z piątej lokaty Wąska, dziewiątej Stękały i 11. Amilkiewicza, co oczywiście stanowi jego życiówkę. Ostatni konkurs ponownie rozpoczął Tomasz Pilch. Wysoko wyszedł w powietrze i oddał najlepszy skok w sezonie. 132,5 metra, no na pewno spadł mu kamień z serca. 130,5 skacze Wróbel, więc wiatr ewidentnie sprzyja. Dużo gorzej Adam Niżnik. Polaków już przy tylnym wietrze wyprzedził Norweg Strandbroten, a Jarka Krzaka w takim wydaniu nie widziałem dawno. 129,5 metra i jest piąty. Gorzej Kacper Tomasiak. On plasuje się za plecami Jarka, a prowadzenie objął Drinowec. Proszę zobaczyć, jak wysoko leci Francesco Ceconno. Szaleni są ci Włosi i co najważniejsze, on to ustał. 143 metry, tylko 2,7 odjęte za wiatr. Belka oczywiście zjeżdża w dół, no ale Francesco będzie tutaj wysoko. Niezły skok oddał też Joniak, który jest kompletnie bez formy, no ale tutaj szósta lokata, więc pojawia się pewna szansa na punkty. A teraz Andrea Kampregger. Czy nawiąże do tej wczorajszej formy? Jak najbardziej, 134,5 metra, a więc dwójka Włochów na czele. Ciekaw jestem, czy zagrozi im Łukasz Łukaszczyk. Niewątpliwie jedna z naszych rewelacji sezonu, leci wysoko, ale nie. Niestety ląduje blisko, 122 metry, chociaż warunki sprawiają, że jest szósty, więc loteria przeokropna nam się z tego tworzy. A co wylosuje Zimo Naman? 128,5 metra, piąta lokata. Czas na rewelację z dnia wczorajszego. Tymoteusz Amilkiewicz. 11. miejsce, szóste po pierwszej serii, no ale dziś dużo gorzej wyglądał ten skok za progiem i nie wejdzie do drugiej rundy. Nadspodziewanie dobrze wypadł Ilja Miziernych, młody Kazach wskakuje na trzecie miejsce, po chwili wyprzedził go Naito, a japońska rewelacja Sakutaro Kobayashi utrzymuje poziom. 133 metry i rozdziela Włochów. Warto zapamiętać tego chłopaka, warto byłoby też zapamiętać Wasiliewa, ale trenuje go Biekienow, co nieco ostudza entuzjazm. A na co będzie dziś stać Kacpra Juroszka? No jak on leci nisko nad zeskokiem, to raczej nie ma co się łudzić, że wyciągnie ten skok w drugiej fazie. 120 metrów, z Kacprem się żegnamy, no to może Paweł Wąsek poradzi sobie lepiej. No tego byśmy sobie i Pawłowi życzyli i jest dobrze. 135 metrów w ładnym stylu i nasz zawodnik obejmuje prowadzenie. Do czołówki wślizgnął się Widić, a czy uczyni to Andrzej Stękała? Po wczorajszym dniu Andrzej wyrasta być może nawet na głównego faworyta do tego, by jako piąty pojechać do Planicy, a po konkursie dzisiejszym nie wiem, czy kandydatura jednak się nie przeterminuje. W trudnych warunkach na piąte miejsce wskakuje Landerer, a minutę później Adrian Titel. Niby poprawnie wyglądał ten skok Murańki, no ale też zabrakło tej odległości. Punkt K przekroczony o pół metra, ale warunki też miał trudne, więc nieznacznie przegrywa z Titelem. Jakub Wolny z każdym dniem sypie się coraz bardziej, choć wystąpi w finale. Bez szału też Haman, a w lepszej formie wydaje się być w tej chwili Markus Eisenbichler. I potwierdza moje słowa. 131,5 metra, ale wiatr ucichł, więc nie wyprzedza Wąska. Plasuje się też za Czekonem i Sakutaro, natomiast teraz wiatr już pomaga zawodnikom I wykorzystuje to, zamykając czołową trójkę, Luca Roth. W ogóle sylwetka w powietrzu większości tych młodych Niemców to jest katastrofa. Skoro wiatr sprzyja, to z pewnością wie, jak to wykorzystać Clemens Aigner i doświadczony Austriak robi swoje. 134 metry, ale mimo dodanego jednak punktu jest za wąskiem. Polak po podium, no nie zagrozi mu na pewno Hoffmann, kiepsko jak na swoje możliwości wypada też Mogel, a dalej ląduje kolejny ze Słoweńców Maxim Bartoli. Równo 130 metrów i jest ósmy. Granica 130 pękła też w przypadku Francisco Merta, ale jest czwarty, trzyma się Wąsek, trzyma się też Aigner, a teraz walka o zwycięstwo w całym cyklu. Jonas Schuster rzuca pewne wyzwanie Irtnerowi, a pierwszą rundę zamyka Maximilian Irtner. Zamyka skokiem podobnym, 134 metry, no ale prawie 8 punktów dodane, więc Austriak na półmetku prowadzi. Drugą serię otworzył Chervet, w średnim stylu sezon zakończył Łukaszczyk, chociaż przynajmniej punkcik wpadnie. Pozytywnie zaskoczył w tej pierwszej serii Tomasz Pilch, to dopiero pierwsze w sezonie punkty drugiej ligi, no ale nie jest źle, plasuje się za plecami Francuza, no i dobrze, że przynajmniej ta 30 na koniec wpadła. Dużo lepiej wyglądał skok Jana Bombka i względnie dość dobrze poradził sobie Wolny, choć na prowadzenie to nie starczyło. Simon Ammann poniżej punktu K, a z dużej wysokości za 130 metr spadł Miziernych w świetnych warunkach. Po krótkiej przerwie podobną odległość uzyskał Naito, obejmując prowadzenie. Długo się jednak nie nacieszył, bo wyższą notę wyskakał Wasiliew, od Kazacha lepszy za to okazał się Vidic. Klemens Murańka słabo, no nie zaliczy tego weekendu do udanych, a Adrian Titel zakończy zawody wysoko, no ale widać jeszcze braki techniczne u tego chłopaka. Wyraźnie odchylony od nart, a wręcz przeciwny styl prezentuje ten jedyny w swoim rodzaju Kampregger. Znów wysoko i 136,5 metra. No mam nadzieję, że obejrzymy go w Planicy. Następny w kolejce Maxim Bartoli. Wysoko niczym Cecon leci Słoweniec. To będzie szalenie daleka próba. 145,5 metra. Udało się to wylądować, więc co oczywiste prowadzi. Belka, co ciekawe, zostaje na swoim miejscu, a Markus Eisenbichler też leci wysoko i też kończy swój skok pod rozmiarem skoczni. Ale Słoweniec pozostaje na czele, a teraz lider słoweńskiego zaplecza Jacques Mogel i niemal bliźniacza parabola lotu co u Bartolia. No co za widowisko, 141,5 metra, wysokie noty i prowadzenie. Belka zjeżdża o jeden stopień w dół, a teraz Sakutaro Kobayashi, ale on stracił na wysokości w drugiej fazie, tak jakby zabrakło już albo tego noszenia, albo prędkości. No chyba noszenia, bo pojawia się drobna rekompensata za wiatr i jest czwarty. Krótszy skok oddaje Roth, Mogela nie wyprzedzi też Mert, a teraz bohater pierwszej serii, Francesco Cecon, i akurat w tym momencie zepsuła się transmisja, więc pokazuję wam powtórkę. No słabiutką zimę w Pucharze Świata zaliczył Francesco, ale teraz znów daleko, choć wiatr sprzyjał, jest trzeci.
Schuster próbuje jeszcze powalczyć o zwycięstwo w cyklu, niespokojnie leciał, ale co najważniejsze skutecznie. 141 metrów, do Mogela jednak brakuje. Przed czołową trójką belka zostaje jeszcze bardziej obniżona, Clemensowi Aignerowi to jednak nie przeszkadza. Wysoko, pięknie wyłożony w nartach i 144 metry. Jest nowym liderem i Paweł Wąsek ruszy z jeszcze niższego rozbiegu. No ale zobaczmy, wiatr jest dobry, więc może nawiążę do tych prób, które przed chwilą tu oglądaliśmy. Płynie w powietrzu, aż można zapomnieć, że przecież Polak zakopał się w takim dołku i niesamowity skok Pawła. To jest petarda rozmiarów, których w jego wykonaniu nie widziałem nigdy. 147 metrów i to w jakim stylu? No idealny skok i to może być atak na zwycięstwo, chociaż Irtner jest mocny, ale nie. Ucichł kompletnie wiatr, więc tej niskiej belki kompletnie bezradny pozostał Austriak. No i przez moment wydawało się, że jego zwycięstwo w tegorocznej klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego wisi na włosku, ale ostatecznie pokonał Schustera.